Witam, człowiek rejestrator świata, doktor nauk z kanalizacji ściekowych. Dzisiaj wykład o koszu wiklinowym. Koszyk wiklinowy jest stworzony z wikliny, jak sama nazwa wskazuje, czyli z młodych pędów wierzb. Wiklina jest zrobiona z młodych pędów wierzb i później można takie artystyczne koszyki z takiej wikliny zrobić. Na filmie widzimy koszyk wiklinowy mały, który tutaj ma rączkę. Oczywiście wszystko jest zrobione z wikliny. No ten ma małą pojemność, ale można tu wsadzić jakąś kromkę chleba, czy też jakieś jajeczka, cokolwiek, na przykład na Wielkanoc. Kosze wiklinowe mogą się od siebie różnić złożonością. Może być stworzony z większej ilości wiklin, z mniejszej, bądź też pośredniej. Mogą być one większe ogólnie, mogą być mniejsze, szersze, węższe. No tutaj widzimy taki mały ten koszyk. W dużych koszach, potężnych koszach wiklinowych możemy przenosić cięższe rzeczy typu jakieś jabłka. Kosze wiklinowe mogą być pomalowane, mogą nie być pomalowane. Tutaj widzimy, że pomalowane troszkę jest na srebrny kolor i tutaj jest oryginalna barwa, oryginalna wiklina. To też jest oryginalna wiklina, tylko posrebrzana. Także one mogą być malowane, mogą być niemalowane. Wszystko też zależy od splotu. Tutaj widzimy takie wystające paliki. W niektórych będą, w niektórych nie będą. Wszystko zależy od człowieka, który będzie tworzył taki koszyk. Zazwyczaj kosze z wikliny posiadają tutaj takie otwory, takie przerwy, bo to jest normalne. Wiklina taka już jest. Bardzo lubię wiklinę, bardzo lubię takie koszyki, bardzo fajnie wyglądają, kojarzą mi się ze starymi, dawnymi czasami. No każdy koszyk oczywiście jeszcze posiada swój spód. Tutaj widzimy taki mniejszy ten spód, też posrebrzany. Mogą być te spody większe, mogą być mniejsze, szersze, węższe, dłuższe, krótsze. I tak wygląda koszyk wiklinowy, bardzo przydatna rzecz. Dzięki właśnie takiej rączce możemy go przenosić w przeróżne miejsca, czy to na terenie zewnętrznym, czy to wewnętrznym w domu, czy na przykład w drodze gdzieś tam do kościoła, czy na pole po jakieś ziemniaki, jabłka, cokolwiek. Także fajnie, fajnie to wszystko wygląda i to Tyle, jeśli chodzi o kosz wiklinowy. Zachęcam do kupna koszów wiklinowych, koszyków, bo naprawdę efekt wizualny jest bardzo fajny i tego typu materiał też jest trwały, jest wytrzymały, wiklina jest mocna. No i to by było tyle. No do takich koszów nie można lać cieczy wody, no bo to się rozleje, bo tutaj widzimy właśnie takie przerywki, takie szpary. No to nadaje się do przenoszenia jakichś lżejszych bądź cięższych owoców, warzyw, rzeczy. Ogólnie no wszystko zależy od stopnia wielkości tego kosza, od jego wytrzymałości, od wielkości. I to tyle o koszu wiklinowym. Dziękuję za uwagę. Człowiek rejestrator świata, doktor nauk z kanalizacji ściekowych.